Nie zazdroszczę i współczuję tym, którzy raz na kilka lat wymieniają smartfon i za każdym razem przechodzą przez coraz większe piekło wyboru. W tej chwili wystarczy sięgnąć po portfolio dowolnego producenta, by wkrótce potem poczuć ach, pulsującą skroń.
Ja tu widzę niezły burdel!
Praktycznie każdy producent oferuje co najmniej kilka serii modelowych, które mniej lub bardziej ewoluują, posiadając przy tym różne swoje odmiany. A jeśli sięgniemy do tak zwanej średniej półki cenowej, to okaże się, że to właśnie tu koncentruje się największa plątanina. Dokładnie rok temu uznałem, że Samsung Galaxy A pięćdziesiąt dwa ma wybitnie duże szanse, by stać się jednym z kilku smartfonów, które w tejże plątaninie będą wyznaczać właściwy kierunek poszukiwań. Że jeśli ktoś zapyta nas o godny polecenia smartfon w kwocie do w tym wypadku dwóch tysięcy złotych, to bez wahania wymienimy kilka konkretnych modeli, w tym właśnie A pięćdziesiąt dwa od Samsunga. Czy zatem nowy A pięćdziesiąt trzy utrzyma się na tej pozycji? Czy jest to smartfon wciąż godny swojej ceny i wreszcie czy dalej jako jeden z nielicznych stoi nadal na straży porządku w średniej półce cenowej? No cóż, przekonajmy się. Obserwując dotychczasowe premiery smartfonów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odnoszę jednoznaczne wrażenie, że póki co jest to rok faceliftingów i drobnych korekt. I tak też jest z modelem A pięćdziesiąt trzy, który właśnie zadebiutował w regularnej sprzedaży. Jest to już drugie podejście do poprawek zaraz po modelu A pięćdziesiąt dwa S, który otrzymał nieco mocniejszego Snapdragona siedemset siedemdziesiąt osiem G względem pierwotnego modelu opartego na Snapdragonie siedemset pięćdziesiąt G. Pierwszą zauważalną zmianą są gabaryty samego pudełka, nie pozostawiające złudzeń, że w środku nie uświadczymy ładowarki i tak też w istocie jest. Z obowiązku kronikarskiego wspomnę, że model A pięćdziesiąt dwa posiadał w zestawie piętnastowatowy adapter. Narzekałem wtedy, że i tak będziemy musieli zaopatrzyć się w mocniejszy, jeśli będziemy chcieli wykorzystać szybkie ładowanie, a teraz nawet nie mam na co narzekać. No magia Samsunga.
Tuni i.
The prophecy is true.
Ale na otarcie łez mamy obustronny przewód U S B C. Model A pięćdziesiąt dwa S przyniósł nam w swoim czasie nowy miętowy kolor, zaś model A pięćdziesiąt trzy promuje kolor, który Samsung Polska opatrzyła nazwą pomarańczowy, zaś ten ogólnoświatowy Samsung uważa, że to brzoskwiniowy, a z kolei moim zdaniem jest to różowy, a dokładnie Pudrowy róż. Co do samej bryły, to ponownie mamy tę samą obudowę, ale z kilkoma zmianami. Od teraz slot na kartę SIM znajduje się w dolnej części obudowy. Niestety to nie oznacza, że wejście mini jack powędrowało z dołu do góry, tylko grzecznie wyproszono je z imprezy, sugerując, że czasy przewodowych słuchawek bezpowrotnie minęły, także do widzenia, panie Jack. Pocieszająca wieść jest taka, że zachowano Dual SIM oraz możliwość korzystania z kart microSD do pojemności jednego terabajta. To szczególnie ważna informacja, bowiem wygląda na to, że w Polsce uświadczymy wyłącznie modele z wbudowaną przestrzenią dyskową sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Lekko wystająca wyspa aparatów będzie destabilizować smartfon w okolicy górnego lewego narożnika, ale oczywiście ten problem można wyeliminować za pomocą etui, do obejrzenia których oczywiście Was zachęcam. W tym celu wystarczy skorzystać z linku w opisie tego filmu. Smartfon dobrze leży w dłoni i mimo rozmiaru pozwala się w dużym zakresie obsługiwać jedną ręką dzięki zastosowanej proporcji ekranu. Samo wykonanie obudowy zostało utrzymane na znanym wcześniej poziomie, więc owszem, tylna część obudowy jest plastikowa, ale jest to plastik o zdecydowanie wyższej jakości, w dodatku wykończony takim przyjemnym w dotyku matem, także robi to jak najbardziej dobre wrażenie. Zwłaszcza że powierzchnia ta, przynajmniej w tym kolorze, nie pozostawia mocno widocznych śladów palców. Jeśli jednak, jak większość, lubicie, by wasz smartfon spoczywał w kieszeni dżinsów, musicie liczyć się z tym, że mogą pozostawać takie odbarwienia, szczęśliwie łatwe do usunięcia. Na przodzie znajdziemy ekran ponownie zabezpieczony szkłem Gorilla Glass piątej generacji. Boczne ramki ekranu, jak i tak zwana bródka, są nieco cieńsze względem poprzednika, ale nadal są wyraźnie widoczne. Mi ich obecność w trakcie korzystania zupełnie nie przeszkadzała, natomiast spodziewam się, że część osób będzie na to narzekać. Ponownie mamy tutaj certyfikat I P sześćdziesiąt siedem, więc pył, drobne zachlapania czy nawet zanurzenie w wodzie do metra głębokości nie powinny wyrządzić krzywdy temu telefonowi.
Boom, and there it shuts itself off.
Tak jak w modelu A pięćdziesiąt dwa, również i tutaj znajdziemy ekran o przekątnej sześć i pół cala w bardzo dobrze rozplanowanych proporcjach. Ponownie jest to AMOLED o rozdzielczości Full H D plus z dynamicznym odświeżaniem do stu dwudziestu herców w trybie adaptacyjnym, który w modelu A pięćdziesiąt dwa był dostępny wyłącznie dla modeli wersji pięć G. Wersje L T E oferowały odświeżanie do dziewięćdziesięciu herców. Istotną różnicą jest jasność samego panelu, która w modelu A pięćdziesiąt dwa wynosiła nieco ponad czterysta nitów, zaś w A pięćdziesiąt trzy wartość ta praktycznie została podwojona do poziomu ośmiuset nitów, co oznacza lepszą skuteczność w wyświetlaniu treści w świetle dziennym. Sam ekran to wciąż klasa sama w sobie, no i trudno tutaj na cokolwiek narzekać. Jest jasno, wyraźnie, mamy bardzo dobre kąty widzenia i wreszcie samo wrażenie z obcowania z taką częstotliwością odświeżania może być tylko powodem do zadowolenia. Kolejną zmianą względem modelu A pięćdziesiąt dwa i A pięćdziesiąt dwa S jest zastąpienie dotychczasowego Snapdragona autorskim pięcionanometrowym procesorem Exynos tysiąc dwieście osiemdziesiąt w układzie z ośmioma rdzeniami. A to wszystko przy wsparciu sześciu bądź ośmiu gigabajtów ramu, przy czym tu od razu należy podkreślić ważną rzecz. Po pierwsze, wariant z ośmioma gigabajtami ramu występuje w duecie z pamięcią wewnętrzną dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Po drugie zaś ta właśnie konfiguracja nie będzie dostępna w oficjalnej sprzedaży w Polsce. Zatem dla nas pozostaje dostępna wersja sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci i sześć gigabajtów ramu. Exynos tysiąc dwieście osiemdziesiąt ma zawierać moduły do akceleracji przeliczeń między innymi związanych z nowym przetwarzaniem obrazu, co ma się przekładać na wysokiej jakości zdjęcia, przede wszystkim w słabym oświetleniu. Sam układ ma być też o czterdzieści trzy procent szybszy w przeliczeniach graficznych i o trzydzieści jeden procent w przeliczeniach algorytmów sztucznej inteligencji w porównaniu do Galaxy A pięćdziesiąt dwa. Telefon działa pod kontrolą najnowszej wersji Androida dwanaście z nakładką One U I cztery jeden. Samsung zapewnia, że nabywcy Galaxy A pięćdziesiąt trzy mogą liczyć na cztery lata aktualizacji tego systemu od dnia premiery telefonu. Nie jestem fanem testów syntetycznych i mimo wszystko wolę polegać na tak zwanym doświadczeniu użytkownika, a zatem interfejs działa płynnie, nie zanotowałem jakichś istotnych opóźnień, A pięćdziesiąt trzy dobrze znosi pracę kilku aplikacji działających w tle i w zupełności zaspokoi potrzeby przeciętnego użytkownika, który odbiera połączenia, korzysta z social mediów, poczty czy po prostu ogląda wideo na YouTube. Z pewnością nie jest to smartfon do bardziej wymagających gier czy choćby zaawansowanej edycji materiałów wideo. W tym względzie stosunkowo łatwo smartfon ten poddusić i wywołać podwyższoną temperaturę. A jeśli o tym mowa, to obudowa przy wzmożonej pracy smartfona nagrzewa się w stopniu akceptowalnym i nie powinna dawać powodów do niepokoju.
Zarówno model A pięćdziesiąt dwa, jak i A pięćdziesiąt trzy mają optyczny skaner linii papilarnych. Nie jest on tak responsywny i szybki jak ultradźwiękowe czytniki w wyższych modelach, ale mimo to myli się rzadko, a czas reakcji uznałbym za zadowalający. Niestety, tak jak w modelu A pięćdziesiąt dwa, tak i tutaj skaner jest ponownie umieszczony w moim odczuciu zbyt nisko, co odbiera wygodę pracy jedną ręką. Usunięcie wejścia mini jack na pewno nie daje mu przewagi nad poprzednimi modelami, ale za to utrzymuje poziom dobrze odtwarzanego dźwięku z głośników stereo. Model A pięćdziesiąt dwa posiadał baterię o pojemności cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, zaś w A pięćdziesiąt trzy zmieszczono ogniwo o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin, a więc jest to kolejna zmiana in plus. Już u poprzednika wystarczyło użyć kilku energooszczędnych trików, jak jasność adaptacyjna czy przełączanie się na tryb sześćdziesięciu herców odświeżania obrazu, by spokojnie utrzymać telefon przy życiu przez około dwa dni niezbyt intensywnego użytkowania. Tutaj również jest to wynik jak najbardziej osiągalny. Po uruchomieniu telefonu akumulator był naładowany w niespełna sześćdziesiąt procent i z takim zapasem mocy zdołałem przeprowadzić praktycznie pierwszą zasadniczą część testu. Druga służyła właściwie ocenie wydajności samego akumulatora. Telefon ładuje się z maksymalną mocą dwudziestu pięciu watów. Od zera do pełna A pięćdziesiąt trzy naładujemy w około godzinę i piętnaście minut. To, co pozostawia bardzo duży niedosyt, to to, że zarówno model A pięćdziesiąt dwa, jak i A pięćdziesiąt trzy nie wspierają technologii ładowania indukcyjnego, ale wiadomo, w tym wypadku kurczyłaby się lista argumentów, by interesować się droższymi modelami, więc w pewnym momencie trzeba po prostu się zatrzymać. Tak jak wspominałem, w zestawie nie znajdziemy ładowarki sieciowej, więc należy kupić ją osobno. Nie zapominajcie przy tym, że smartfon obsługuje szybkie ładowanie z mocą dwudziestu pięciu watów, więc zwróćcie na to uwagę przy wyborze adaptera. Zresztą w razie wątpliwości zespół pancernika zawsze służy pomocą. Aparat główny generuje rozdzielczość sześćdziesięciu czterech megapikseli, szerokokątny dwanaście megapikseli, obiektyw do zdjęć makro pięć megapikseli i czwarty obiektyw to również pięć megapikseli, który służy do pomiarów odległości od fotografowanego obiektu i rozmywania tła. Kamera do selfie ma trzydzieści dwa megapiksele, rzecz jasna nad wszystkim czuwa optyczna stabilizacja. Filmy możemy nagrywać w rozdzielczości cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę, Full H D w sześćdziesięciu i trzydziestu klatkach na sekundę i wreszcie w H D w trzydziestu klatkach na sekundę. Jakie zatem zaszły zmiany? No, przede wszystkim mamy tutaj zapożyczony algorytm sztucznej inteligencji z modelu S dwadzieścia dwa, który przy wsparciu nowego Exynosa ma zdecydowanie lepiej przetwarzać obraz.
No i czy tak jest? Niestety mogę polegać na zdjęciach zrobionych rok temu modelem A pięćdziesiąt dwa i nie mam możliwości zrobienia bezpośredniego porównania na tych samych próbkach, ale mimo wszystko mam dwa wnioski. Po pierwsze, aparaty z modelu A pięćdziesiąt dwa i A pięćdziesiąt dwa S to mimo upływu roku wciąż bardzo dobre i wydajne instrumenty, które robią po prostu dobre zdjęcia, szczególnie jeśli zważymy na cenę samego smartfona. A pięćdziesiąt trzy dostarcza nam poprawione wyniki przede wszystkim w słabym oświetleniu, szczególnie przy użyciu szerokiego kąta. Te z modelu A pięćdziesiąt dwa potrafiły generować obrazek na czasami nieakceptowalnym poziomie. Odnoszę wrażenie, że została również nieco poprawiona ostrość, automatyczna rozpiętość tonalna dobrze dobiera zakres i nie odrealnia scenerii, dziesięciokrotny zoom cyfrowy siłą rzeczy dzięki nowemu algorytmowi będzie wypluwać czytelniejszy obraz, natomiast nie można oprzeć się wrażeniu, że następuje tu większe podbijanie kolorów, co czasami będziecie zmuszeni korygować w postprodukcji. Niestety utrzymał się problem szerokiego kąta, który generuje zupełnie inną temperaturę barwową niż pozostałe obiektywy. Co do wideo, to tutaj zachowujemy poziom poprzednika bez większych zmian. Stabilizacja obrazu utrzymuje się na takim zupełnie podstawowym poziomie, akceptowalnym dla oka amatora, natomiast rzecz jasna nie są to wyniki, jakie notują flagowe smartfony. Rok temu podstawowego Samsunga A pięćdziesiąt dwa w wersji L T E mogliśmy kupić za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Za wersję pięć G musieliśmy zapłacić tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dokładnie w tej samej cenie na promocji wraz z darmowymi słuchawkami Galaxy Buds Live mogliśmy kupić model A pięćdziesiąt trzy. Jego regularna cena obecnie to dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Póki co jego pozycji wciąż zagraża dostępny model S dwadzieścia Fan Edition, oscylujący w granicach właśnie dwóch tysięcy złotych. Mamy wyprzedaż modelu A pięćdziesiąt dwa S dostępnego obecnie w kwocie około tysiąca sześciuset złotych. No i wreszcie nie możemy zapominać o modelu A trzydzieści trzy, który może okazać się dla kogoś lepszym wyborem i również to nie ułatwia położenia Galaxy A pięćdziesiąt trzy. Bo to oznacza właściwie dwie rzeczy. Dotychczasowi użytkownicy A pięćdziesiąt dwa czy choćby A pięćdziesiąt dwa S nie mają aż tak wyraźnego powodu, by przesiadać się na A pięćdziesiąt trzy, zaś ci, którzy planują zmianę po kilku latach albo po prostu korzystali z bardziej budżetowego smartfona i chcieliby sięgnąć po coś oczko wyżej, w tym wypadku ze stajni Samsunga, to aktualny wybór w obrębie dwóch tysięcy złotych nie jest jeszcze wcale taki oczywisty.
Podsumujmy zmiany, jakie nastąpiły względem poprzedniego modelu. W zestawie nie mamy ładowarki, pożegnaliśmy wejście mini jack, mamy zupełnie nowy procesor i lepsze przetwarzanie obrazów z aparatów, szczególnie te rejestrowane po zmroku, zdecydowanie jaśniejszy ekran i zwiększoną pojemność akumulatora. To z pewnością niewystarczająca ilość argumentów, by z pełnym przekonaniem przesiąść się ze starszego modelu, ale jednocześnie dobra informacja dla tych szukających solidnego średniopółkowca w rozsądnej cenie, który w tym wypadku będzie kolejną ulepszoną wersją, pod warunkiem, że zaakceptują brak ładowarki i gniazda mini jack. Jeśli Galaxy A pięćdziesiąt trzy stosunkowo szybko stanieje, sprawi to, że będzie mógł on ponownie dołączyć do elitarnego grona najbardziej opłacalnych smartfonów w gamie Samsunga i nie tylko, i z całą pewnością będziemy mogli ponownie uznać go za wybór godny polecenia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam jak zawsze do pozostawienia łapki w górze, subskrypcji, jeśli takowej jeszcze nie poczyniliście, a tymczasem żegnam się z Wami i widzimy się wkrótce przy okazji następnego materiału.